Lidzbark Warmiński od zawsze kojarzony jest z ekologicznym i innowacyjnym podejściem. Kolejnym projektem zrealizowanym przez Urząd Miasta była innowacyjna wymiana wykładziny w przedszkolu numer sześć. Podłogę wymieniono mało popularnym w Polsce, lecz niezwykle skutecznym systemem Janser Atramex. Zastosowanie tego rozwiązania pozwala zredukować koszty wymiany nawet o połowę, między innymi przez brak konieczności usuwania starej podłogi. Inwestycja sprawi, że od nowego roku szkolnego dzieci będą mogły cieszyć się niezwykle trwałą, bezpieczną i kolorową wykładziną.
Raz, że to będziemy mieli bardzo nowe i nowoczesne rozwiązania dotyczące wyglądu zewnętrznego tej powierzchni, szybsze rozwiązania i tańsze rozwiązania, a po, drugą, po drugie nie będziemy musieli utylizować wykładziny, starej wykładziny P C V.
Najbardziej niszczy się ta podłoga w tym miejscu, bo tu najwięcej ludzi przebywa, jak również i dzieci. Tu jest, tu są szatnie przedszkolne. Z tego względu ponad dziesięć lat żywotności obecnej wykładziny no niestety kończy się, dlatego tutaj panowie spadli nam jak z nieba i sytuacja nasza się bardzo poprawi.
Powierzchnia wykładziny przedszkola numer sześć wynosi sto trzydzieści pięć metrów, co oznacza, że przy zastosowaniu tradycyjnych metod wymiana trwałaby nawet tydzień. Sposób firmy Janser pozwala ukończyć pracę nawet w dwa dni, a użytkowanie podłogi możliwe jest nawet po dwunastu godzinach od nałożenia ostatniej warstwy. Ta metoda pozwala na bardzo szybkie i efektywne remonty pomieszczeń bez ich długotrwałego wyłączania z użytkowania. Innowacyjność wiąże się również z ekologią, ponieważ taka wymiana nie generuje dodatkowych odpadów budowlanych.
Obróbka wykładziny odbywa się poprzez oszlifowanie jej właściwymi do tego celu maszynami i materiałami ściernymi. Następnie następuje odtłuszczenie tej powierzchni też specjalnym gruntem przygotowawczym, a dalej to już jest nakładanie, nakładanie lakieru koloryzującego.
Współpraca między firmą Janser a Lidzbarkiem Warmińskim pokazuje, że to innowacyjne rozwiązanie jest korzystne dla instytucji publicznych. Nie dość, że jest tańsze i szybkie, to stanowi przyjazną środowisku alternatywę dla wymiany wykładzin na nowe.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.